Cześć, tutaj Kasia. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak przesadzam moje storczyki Dendrobium Nobile. Mam dwa. Ten tutaj jest świeżo kupiony, ciągle jeszcze kwitnie, a ten jest w mojej kolekcji już od ponad roku. Oba potrzebują przesadzenia i zaczniemy od tego. Jak widzicie, ten storczyk dopiero jest w trakcie produkcji nowych pseudobulw. Są one jeszcze bardzo małe. O czym to świadczy? O tym, że storczyk jest zdecydowanie poza sezonem. Teraz na jesieni te pseudobulwy powinny już być dosyć duże i storczyk powinien być gotowy do zimowego odpoczynku. Natomiast ponieważ ja go kupiłam kompletnie poza sezonem, no niestety będziemy musieli poczekać, zanim damy mu odpoczynek, więc ja mu pozwolę, przesadzę go, pozwolę mu rosnąć i dopiero kiedy te pseudobulwy będą duże i skończą produkować liście, wtedy dopiero dam temu storczykowi zimowy odpoczynek. Po pierwsze muszę wyciągnąć te patyki. Mam tutaj pojemnik, do którego wysypię to stare podłoże. Jeżeli chodzi o storczyki Dendrobium nobile, to podobnie jak falenopsisy mogą one być zmanipulowane do kwitnięcia. To znaczy, że w warunkach szklarniowych, jeżeli obniży się im temperaturę, wtedy one mają taki bodziec, żeby zacząć kwitnąć, jeżeli mają dojrzałe pseudobulwy. I właśnie dlatego często kupujemy je poza sezonem. Bardzo możliwe, że ten storczyk zajmie to storczykowi około paru miesięcy, żeby wrócić do swojego naturalnego rytmu. Ok, o, jeszcze tutaj. Moim zdaniem storczyki Dendrobium nobile są bardzo proste w uprawie i jedyna trudność polega na tym, żeby im dać zimowy odpoczynek. I tutaj tak naprawdę najlepszym rozwiązaniem jest po prostu wyniesienie tego storczyka na zewnątrz w jesieni. Nie powinniśmy mu dawać niższych temperatur niż 12 stopni Celsjusza, ponieważ możemy mu bardziej zaszkodzić niż pomóc. Ten Dendrobium nobile ma bardzo nieciekawy nawyk produkowania wielu keikis, czego ja za bardzo nie lubię, bo nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli na waszym storczyku pojawia się zbyt wiele młodych sadzonek na pseudobulwach, to znaczy, że storczyk nie miał wystarczająco niskiej temperatury w zimie. I tak naprawdę wcale nie jest to dobre dla storczyka, ponieważ jeżeli będzie miał za dużo tych kejki, to może to doprowadzić do śmierci rośliny matki. Więc jeżeli macie storczyka nobili, który ma bardzo dużo kejki, tak naprawdę lepiej jest je po prostu oderwać.
Moim zdaniem. Trochę tutaj ponaciskam doniczkę i wyciągamy storczyka. Bardzo ładna bryła korzeniowa, ale nie znoszę tego podłoża, do którego jest posadzony. Tak naprawdę w tym podłożu najczęściej możemy znaleźć jakieś ślimaki albo inne stworzenia. Teraz delikatnie poruszam bryłę korzeniową, żeby to podłoże wypadło. Jestem bardzo zadowolona z tego systemu korzeniowego. Rozluźniamy delikatnie korzenie, żeby ich nie połamać. Musimy też uważać na te nowe przyrosty. Są one bardzo delikatne. Przed przesadzaniem warto jest storczyka namoczyć. Natomiast nie zrobiłam tego z tym storczykiem, bo wiem, że ten rodzaj podłoża, jeżeli namoczymy, jeżeli będzie to podłoże mokre, będzie bardzo ciężko oddzielić je od korzeni. Usuwamy jak najwięcej starego podłoża. Następnie biorę miskę z wodą i zanurzam korzenie. I tutaj uwaga na nowe przyrosty, ponieważ mają tendencję do gnicia, więc musimy uważać, żeby ich zbyt nie zamoczyć. Pomogę sobie tutaj kijkiem. Niestety w środku ciągle jeszcze mam zbite podłoże, a chciałabym tego uniknąć, ponieważ jeżeli zostawimy stare podłoże, może się pojawić pleśń. W środku mamy bryłę sphagnum. Widzę, że będę potrzebować pęsety. Jeżeli zostawię tą wtyczkę, to najprawdopodobniej wszystkie korzenie zgniją, ponieważ jest to bardzo stare podłoże, w którym storczyk jest sadzony od maleńkości i w tym momencie jest już ono bardzo rozłożone. Zawsze starajmy się usunąć jak najwięcej. Następnie chciałabym mieć pewność, że w moim storczyku nie ma żadnych jaj ślimaków. I jedyna rzecz, o której wiem, która zabija takie jaja oraz same ślimaki, to nic innego jak woda utleniona.
Ja mam tutaj butelkę, do której wlałam wcześniej wodę utlenioną. Jest to butelka ze spryskiwaczem. Dlaczego to takie ważne? Z moich obserwacji wynika, że dendrobium jest ulubionym przysmakiem ślimaków. Tak naprawdę nawet jeżeli nie widzimy ślimaków w podłożu, zawsze jest szansa, że są tam jakieś jaja. I po jakimś czasie ślimaki pojawią się i zaczną nam jeść korzenie. Teraz spryskam cały system korzeniowy i pomiędzy pseudobulwami. Nie ma potrzeby spryskiwania całego storczyka, tylko tutaj u podstawy i system korzeniowy. Spryskujemy bardzo dokładnie. Nie zaszkodzi to korzeniom, a będziemy mieć pewność, że wszystkie nowe korzenie, które pojawią się na naszych pseudobulwach, nie zostaną zjedzone przez ślimaki. Teraz nie wiem, czy możecie usłyszeć ten dźwięk. To znaczy, że woda utleniona działa. Zostawię tak storczyka na chwilę i w międzyczasie wybierzemy doniczkę. Więc jeżeli chodzi o dendrobium, lubią one bardzo ciasne doniczki. Najlepiej jest je przesadzać albo do tej samej doniczki, albo o rozmiar większej. Więc ja tutaj mam przezroczystą doniczkę. Nie ma potrzeby używania przezroczystej doniczki do dendrobiów. Natomiast ja bardzo lubię widzieć, co się dzieje z korzeniami moich storczyków, więc większość, jeżeli nie wszystkie moje storczyki są posadzone w przezroczystych doniczkach. Ponieważ mamy wielką bryłę korzeniową i bardzo zdrową, nie użyję tej samej doniczki, użyję doniczki odrobinę większej. Zrobiłam wcześniej otwory wentylacyjne na niej, ponieważ Dendrobium nobile są storczykami epifitycznymi, to znaczy, że potrzebują dużo powietrza. Lubią one bardzo wilgoć, więc posadzę je w miksie kory i spagnum. Nie mieszam swojego podłoża wcześniej, tylko po prostu układam je w doniczce na przemian. Trochę spagnum, trochę kory i odrobinkę perlitu, żeby storczyk mógł oddychać. Dlaczego używam spagnum, a nie samej kory? Dendrobium bardzo lubią wilgoć, piją bardzo dużo wody, w związku z tym można je posadzić w samej korze, ale moim zdaniem jest to bardziej wygodne, jeżeli mamy odrobinę spagnum, który będzie trzymał więcej i dłużej wilgoć.
I na wierzchu sama kora. Upewniamy się, że nie sadzimy naszego dendrobium zbyt głęboko. Jeżeli posadzimy je zbyt głęboko, nowe przyrosty zaczną gnić. Żeby ustabilizować naszego storczyka, musimy użyć kijków bambusowych. I nasz storczyk jest przesadzony. Teraz podleję tego storczyka i wystawię go na zewnątrz, żeby delikatny wietrzyk wysuszył te nowe pseudobulwy. Nie chcę, żeby mi zgniły. Teraz zajmiemy się moim drugim Dendrobium Nobile. Bardzo go lubię, ponieważ pięknie pachnie, jak hiacynty albo wiosenne kwiaty. Nazywa się Dendrobium Nobile Comet King Akatsuki. Więc po pierwsze wyciągnę wszystkie patyczki, ostrożnie, żeby go nie uszkodzić. W tym sezonie wypuścił 3 nowe pseudobulwy i ciągle jeszcze rośnie, więc wiem, że to jeszcze nie jest czas na zimowy odpoczynek. A po czym mogę to poznać? Możecie tutaj zobaczyć, że ciągle produkuje liście. Tutaj na drugiej pseudobulwie i na tej najmniejszej. Jeżeli przestanie produkować nowe liście, jest to dla nas czas, żeby mu dać odpoczynek. Wyniosę go na zewnątrz, będzie stał na tarasie. Ograniczam wtedy podlewanie i kompletnie przestaję go nawozić. Po jakimś czasie, jeżeli zobaczymy, że zawiązują się pąki, można go przynieść do domu. Dlaczego go chcę przesadzić? Jest on w tym podłożu już ponad rok i widzę, że przestaje się to podłoże storczykowi podobać i zaraz Wam pokażę, skąd taki wniosek. Nowy korzeń, którego końcówka wygląda, jakby była uschnięta. To znaczy, że storczykowi za bardzo nie podoba się w tym podłożu, a poza tym jest to też łatwo zobaczyć. Na ściankach jest pełno algi i nie wygląda zbyt dobrze. Można też powąchać. Moje jeszcze nie śmierdzi, natomiast jest to też jakiś wyznacznik, jeżeli podłoże niezbyt ładnie pachnie. Teraz ostrożnie naciskamy doniczkę. W ten sposób korzenie się odkleją od boków doniczki. I wyciągamy.
No nie wygląda to zbyt ciekawie. Powoli otrzepujemy podłoże. Widzę, że ma sporo korzeni, które już nie są dobre. I myślę, że jest to wina tego podłoża. Mamy ciekawszy przypadek, bo tutaj będzie dużo zgniłych i niedobrych korzeni. Dobra wiadomość jest taka, że mamy tutaj nowe korzenie. Najlepiej jest przesadzać storczyka zawsze, każdego storczyka, jeżeli widzimy pojawiające się nowe korzenie, ponieważ jeżeli coś pójdzie nie tak i storczyk zdecyduje się zrzucić wszystkie korzenie, które miał w podłożu, zawsze te nowe korzenie będą w stanie nawodnić storczyka. Ten storczyk też ma wtyczkę ze spagnum, ponieważ kiedy go przesadzałam pierwszy raz, nie byłam zbyt zaznajomiona z uprawą storczyków, więc był to taki mój eksperymentalny storczyk. Ok, teraz pójdę namoczyć korzenie. Korzenie zostały namoczone i teraz możemy wyraźniej zobaczyć, które są żywe, a które nie. Po czym poznać, czy korzenie są zdrowe? Po pierwsze po kolorze. Jeżeli widzimy, że są białe albo zielone, jest to dobry znak. Jeżeli są brązowe, to znaczy, że taki korzeń najprawdopodobniej jest martwy. Nie w każdym przypadku, bo na przykład sabotki mają brązowe korzenie, ale tutaj rozmawiamy o Dendrobium nobile. Ten korzeń jest też w dotyku taki miękki, a jeżeli pociągnę ten korzeń, to zobaczycie, że zostawi taką nitkę. Ta zewnętrzna część to welamen, to jest tak naprawdę korzeń. Teraz pozostaje mi wyczyścić bryłę korzeniową, usunąć wszystkie martwe korzenie i do tego celu użyję mojego sekatora, moich nożyczek, nie wiem jak to nazwać. Wcześniej je wysterylizuję, ponieważ używałam ich do innych storczyków też. I robię to tak, zapalniczką. Można też to zrobić alkoholem i następnie będę każdy z tych korzeni sprawdzać i obcinać wszystko, co jest martwe. Nie będę tego robić z kamerą, bo jest to bardzo długi i żmudny proces, więc wyczyszczę trochę tą bryłę korzeniową i wrócę do Was. To jest to, co zostało mi z korzeni mojego storczyka. Jak widzicie, też bardzo zdrowa bryła korzeniowa, co mnie bardzo cieszy. Następnie spryskuję wodą utlenioną. Wiem, że ten storczyk nie ma żadnych ślimaków, natomiast jeżeli tutaj powstały jakieś ranki od nacięć, obcinania korzeni, woda utleniona je zdezynfekuje. Posadzę go w takiej samej doniczce, ale z otworami wentylacyjnymi.
I użyję takiego samego miksu podłoża, czyli kora, spagnum i perlit. Myślę, że w tym przypadku włożę tutaj trochę podłoża pomiędzy korzenie, żeby mieć pewność, że storczyk ma odpowiednią ilość podłoża. Upewniam się, że storczyk ma spagnum w środku korzeni, żeby miał wystarczająco dużo wilgoci. Następnie stabilizujemy storczyka. I mój storczyk jest przesadzony. Dziękuję serdecznie za oglądanie i miłego dnia.